Bądź delikatny. Nie pozwól, by świat uczynił cię twardym. Nie pozwól, by ból uczynił cię pełnym nienawiści. Nie pozwól, by gorycz odebrała ci twoją słodycz. Kurt Vonnegut. Powieści, jak również opowiadania Kurta Vonneguta, wywarły na mnie ogromne wrażenie. Na przykład taki fragment z kociej kołyski. Neft siedział nadal skulony w leżaku. Wyciągnął przed siebie upaćkane dłonie, jakby miał na nich rozpiętą kocią kołyskę. Nic dziwnego, że dzieci wrastają potem na wariatów. Kocia kołyska to tylko kilka iksów ze sznurka pomiędzy czyimiś palcami i dzieciak patrzy, i patrzy na te iksy. I co? I nic. Nie ma żadnego cholernego kota, żadnej cholernej kołyski. Jak to się ma do obduszczania? To naprawdę nietrudne. Wystarczy wziąć kawałek sznurka, związać, a potem rozłożyć między dwoma dłońmi, na każdej z nich zawijając pętlę. A potem włożyć środkowy palec jednej dłoni pod sznurek na drugiej i wyciągnąć go, powtórzyć z drugiej strony. Teraz możecie zacząć grać w kocią kołyskę. W Polsce nazywa się to różnie, sznurki, zaplatanka. Kto z was jednak widzi tam kota, albo chociaż kołyskę?